Inauguracja roku szkolnego z nowymi inwestycjami w szkołach powiatu chrzanowskiego. Uczniowie rozpoczęli nowy rok szkolny. Samorząd powiatu chrzanowskiego od miesięcy prowadził intensywne przygotowania, by zapewnić młodzieży nowoczesne i funkcjonalne warunki do nauki, rozwoju zainteresowań oraz aktywności sportowej. Efektem tych działań są zakończone i trwające inwestycje w infrastrukturę oświatową, a także ambitne projekty edukacyjne wspierające uczniów i nauczycieli.
Cieszę się, że mogę tutaj w tak doniosłym dla Was dniu być z Wami. Chciałam w imieniu starosty powiatu chrzanowskiego życzyć Wam wszystkiego najlepszego, dużo sukcesów w nowym roku szkolnym.
Do najważniejszych zakończonych inwestycji należy między innymi budowa nowoczesnego boiska wielofunkcyjnego w Zespole Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini. Nowoczesna nawierzchnia zastąpiła wysłużone boisko asfaltowe, a uczniowie zyskali możliwość gry w piłkę nożną, koszykówkę, siatkówkę, streetball oraz w bule. Koszt zadania wyniósł osiemset siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych i był współfinansowany z Rządowego Funduszu Polski Ład.
A także cieszymy się, że mogliśmy się przyczynić do tego, abyście mieli tak wspaniałe boisko, abyście mogli rozwijać swoją tężyznę fizyczną, nie tylko zadbać o umysł w tej szkole, ale także o fizis. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Chciałam podziękować również tym osobom, które zadbały o to, abyście mieli taką piękną infrastrukturę, czyli dyrektorowi Wydziału Edukacji, pani dyrektor Wydziału Inwestycji. Te osoby zadbały o to, abyście mogli mieć możliwości do tego, aby się rozwijać w tej szkole. Wszystkiego dobrego życzę w nowym roku.
Kolejną ważną inwestycją była modernizacja auli w Zespole Szkół w Libiążu. Odnowiona przestrzeń zyskała nową scenę, stolarkę okienną i drzwiową, podłogi, sufity oraz nowoczesne zaplecze techniczne, co pozwoli uczniom i nauczycielom na organizację wydarzeń kulturalnych i edukacyjnych w komfortowych warunkach. Modernizacja auli kosztowała blisko półtorej miliona złotych. Inwestycje zrealizowano w ramach projektu Rozwój infrastruktury edukacyjnej w powiecie chrzanowskim, współfinansowanego Rządowego Funduszu Polski Ład.
Dzisiejszy rok szkolny rozpoczynamy w wyjątkowym pomieszczeniu. Auli Zespołu Szkół w Libiążu, ale jakże innej auli niż ta, która miała, która, której wygląd zapamiętaliście Państwo z ubiegłego roku. Aula to serce artystyczne naszej szkoły. Zatem pozwólcie Państwo, że w imieniu swoim, ale również całej społeczności szkolnej bardzo serdecznie podziękuję panu Bartłomiejowi Gębali, staroście chrzanowskiemu, za to, że przeznaczył na modernizację milion pięćset tysięcy złotych. Dziękuję również za to, że dotrzymał pan słowa. Po objęciu urzędu na jednej z akademii zapowiedział pan remont auli. Dzisiaj to fakt. Bardzo dziękuję za to, że słowa stały się czynami, że nadzieje i marzenia uczniów i nauczycieli się spełniły.
Ja nie ukrywam, że oczywiście te mury, gdyby mogły mówić, to dużo by powiedziały o różnych akademiach, mówiłyby o wielu przedstawieniach, mówiłyby też o studniówkach, które tutaj się też odbywały, mówiłyby też o różnych takich bardzo znaczących momentach, jak chociażby egzamin maturalny, bo sam pisałem tutaj egzamin maturalny. Ale wszystko ma swój czas. Ta aula wymagała zmian, wymagała tego, żeby już mogła odpowiadać na zmieniające się czasy i oczekiwania i potrzeby. A to, jak działamy w zakresie inwestycyjnym w naszych szkołach, ma być właśnie odpowiedzią na wymagania czasów, w których żyjemy, wymagania oczekiwań, jakie mają nauczyciele, jakie mają, jakie mają uczniowie oczekiwania względem infrastruktury, którą przygotowujemy dla Was. Nie ukrywam, że no taki sentyment mnie trochę ogarnął, bo jestem w auli, gdzie jeszcze do niedawna była błazeria, na suficie metalowe panele, o klimatyzacji nie było mowy, a dziś mamy piękną, nowoczesną aulę za półtora miliona złotych ze środków z Funduszu Polski Ład. I bardzo się cieszę, bo za kilka momentów przetniemy symbolicznie tą wstęgę i oddamy Wam we władanie tą aulę i mam nadzieję, że dużo wspomnień, dużo kart historii będziecie, przepraszam, zwłaszcza do uczniów się zwracam, zapisywać Wy od tego momentu.